Witam gorąco, tu Guni. Chciałbym wam pokazać, jak poprawnie dodać mody na lsmodteam.pl. Szukamy najpierw jakiegoś wybranego modu. Najlepiej, żeby się nie powtarzał z naszymi modami, które są u nas na forum. Patrzymy nazwami. Ursus 1934. U nas takiego jeszcze nie ma, więc możemy go spokojnie dodać. Wybieramy dział. Ja już mam wybrany. Robimy nowy temat. W temacie kopiujemy to. O tutaj. Dalej podajemy autorów. Tu jest autor nieznany, to piszemy takie coś. I bardzo dobrze jest, gdy fotka jest od razu widoczna. Ja robię to w ten sposób. Opcja IMG. Wklejam link. Robimy OK. Dalej robimy link do downloadu. Kopiujemy. Opcja URL. W pierwszym okienku możemy coś wpisywać, nie musimy. Ja wpiszę takie coś. Wklejam link. OK. Robię podgląd. Czy wszystko jest OK. Link działa. Możemy zrobić wyślij. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam, Guni.